Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się serdecznie, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Kontynuujemy naszą przygodę po raz trzeci po Chorwacji i jej kempingach. Jesteśmy na kempingu Omišalj na wyspie Krk, bardzo niedaleko mostu na wyspę właśnie Krk i co ważne, most od niedawna, bo od kilku tygodni jest darmowy. Za przejazd przez niego nie jest pobierana żadna opłata. Ale do sedna. Jesteśmy na kempingu Omišalj, tak jak widzicie, kemping posiada bardzo, bardzo dużo przeróżnych miejsc postojowych dla kamperów, przyczep kempingowych, namiotów. Jest też możliwość wynajęcia mobilnych domków. Jest oczywiście część domków mobilnych premium, czyli z basenem. Wszystkie domki wtedy są zabudowane właśnie wokół tego basenu. Jest oczywiście pierwsza linia brzegowa, z której rozciąga się naprawdę niesamowity widok nie tylko na tą delikatną zatokę tutaj wpływającą na kemping, ale również na okoliczne miasteczka i przede wszystkim przepiękne chorwackie góry. Zapraszam Was na wycieczkę właśnie po tym kempingu. Naprawdę warto spędzić tu wakacje. Co w momencie, kiedy ta piękna chorwacka pogoda się skończy? Byliśmy świadkami takiej sytuacji wczoraj właśnie tego pięknego słońca nam zabrakło, temperatura spadła. Wtedy kilkaset gości kempingu poszukuje dla siebie atrakcji. Co tu robić? Co robić na samym polu i w jego okolicach? No i właśnie na taką okoliczność ten kemping również jest przygotowany. Obok mnie pole do minigolfa, standardowa atrakcja w Chorwacji, ale i też na większości chyba pól kempingowych w całej Europie. Boisko do gry w, w siatkówkę, do gry w koszykówkę, do gry w piłki, w piłkę nożną i oczywiście z każdego z tych miejsc piękny widok na wspomnianą już wcześniej zatokę i miasteczko, które jest tuż za nią. Parcele na całym kempingu są naprawdę duże, dojazd do nich jest bardzo łatwy, to jest warte i ważne podkreślenia, zwłaszcza dla posiadaczy dużych zestawów, chociażby z przyczepą kempingową. Każde miejsce, każda parcela posiada własne przyłącze do wody, do kanalizacji oraz do prądu i z każdej tak naprawdę parceli na całym kempingu rozciąga się bardzo ładny widok właśnie na wspomniane już wcześniej góry i miasto. Co jest warte podkreślenia, te parcele tuż obok mnie są to jedyne miejsca, które są tak naprawdę choćby delikatnie zacienione. Jeżeli na przykład nie macie klimatyzacji bądź szukacie właśnie miejsca takiego bliżej natury, to wybierzcie te parcele. W innej części kempingu niestety te drzewka jeszcze są za małe, żeby dać odpowiednią ilość cienia. Musicie się ratować właśnie za pomocą namiotów, markiz bądź właśnie wspomnianej wcześniej klimatyzacji postojowej. Tak jak pokazywałem Wam na mapie, to są właśnie domki mobilne, które wszystkie zlokalizowane są wokół jednego prywatnego basenu przeznaczonego właśnie tylko dla mieszkańców tego jednego domku. Jak widać, zabawa jest przednia, moi drodzy, dzieci się cieszą, a Wy przede wszystkim macie święty spokój i opiekę nad tymi dziećmi tuż pod Waszym nosem, bo tak naprawdę tarasy wychodzą wprost na taką betonową ścieżkę, jak widzicie wokół nas, a tu w środku, w centralnym punkcie jest zlokalizowany basen. Co ważne, basen nie jest głęboki, więc dzieciaki mają świetną zabawę, a Wy macie gwarancję bezpieczeństwa. Tych domków mobilnych tutaj na kempingu jest bardzo dużo, każde są bardzo dobrze wyposażone, więc właściwie tylko musicie na swój wyjazd zabrać rzeczy osobiste i tyle.
I przyjechać, wypocząć. Co więcej Wam pozostało? Każde mobilne domki, tak jak mówiłem, są świetnie wyposażone, ale oczywiście najważniejsze, co jest w nich, to ten niesamowity widok. I tutaj z pierwszej linii brzegowej taki widok właśnie dostajecie w gratisie. Oczywiście w gratisie do tej ceny, którą musicie zapłacić za wynajem tego domku. Ale spójrzcie sami, bardzo blisko jest plaża, bardzo blisko jest oczywiście Adriatyk. Wystarczy kilka kroków, by zaraz schłodzić się w tej niezwykle pięknej, krystalicznie czystej wodzie. Oczywiście każde domki mają klimatyzację, ale to tutaj właśnie w tej pierwszej linii brzegowej powiewa delikatny, orzeźwiający wiatr, co uwierzcie, naprawdę jest szalenie ważne, zwłaszcza podczas bytowania w te najgorętsze miesiące, czyli w czerwcu, lipcu i sierpniu właśnie tutaj w Chorwacji. Ta strona i ta część kempingów przynależy do domków mobilnych. Za moimi plecami możecie zobaczyć wybrzeże, które przynależy do kamperów i przyczep kempingowych. Warto zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że przy całej długości kempingu te zejście do morza, którym oczywiście aktualnie stoję, jest naprawdę delikatne, więc jeżeli przyjeżdżacie na ten kemping właśnie na wypoczynek typowo rodzinny, zależy Wam na tym, żeby ta woda była delikatna, podobna chociażby do tego, co jest w Morzu Bałtyckim, to właśnie przyjedźcie tutaj. Sami zobaczcie, tu właśnie na tej plaży po stronie domków mobilnych mamy bardzo, bardzo dużo wypoczywających osób właśnie w domkach mobilnych i które przyjechały tutaj z dzieciakami na swoje wymarzone wakacje. Polecam. Tuż przy recepcji, przy samym wjeździe na kemping znajdziecie bardzo duży basen. To główna atrakcja całego pola kempingowego, zwłaszcza to wiecie, jeżeli przyjeżdżacie właśnie na takie pole kempingowe z dzieciakami. To właśnie one tutaj e, broją najbardziej, brykają najbardziej i palą największą ilość energii. Tuż obok tego basenu, który jest czynny aż do godziny dwudziestej, warto to zaznaczyć, większość pól kempingowych udostępnia właśnie takie baseny tylko mniej więcej zawsze do godziny osiemnastej. Tu on jest czynny do dwudziestej, tuż obok niego funkcjonuje sprawnie restauracja serwująca zimne, ciepłe napoje, obiady, przekąski, kolacje. To miejsce, w którym możecie przebywać bezpłatnie, zarówno na leżakach, jak i w otoczeniu basenu. Wszystko jest darmowe dla tych, którzy przebywają na terenie kempingu. W tym momencie znajdujemy się na dachu restauracji kempingu i stąd mamy przede wszystkim spektakularny widok właśnie na cały kemping, na mobilne domki, na parcele pod kampery, na basen, na Adriatyckie Morze. Ale żeby nie było tak kolorowo, muszę wspomnieć o dwóch rzeczach, które mogą być problematyczne. Dla nas nie były, dla Was mogą być. Przede wszystkim na wyspie Krk, tuż obok kempingu zlokalizowane jest lotnisko i niekiedy tutaj przelatują dosyć nisko, co oczywiste jest też głośno, samoloty, które mogą gdzieś tam Wam uprzykrzyć pobyt. Nam to nie przeszkadzało, co więcej, było to dla nas dodatkową atrakcją.
Co ważne, za moimi plecami na wprost basenu znajduje się też rafineria i pisaliście w komentarzach, że stamtąd niekiedy mogą zalatywać niezbyt ładne, takie chemiczne zapachy. Staliśmy tu trzy dni, ani razu takiego zapachu nie poczuliśmy, ale czuję się w obowiązku przekazać Wam taką informację, że coś takiego może tu wystąpić. Natomiast co warto zaznaczyć, jest to jeden z nielicznych kempingów tak bardzo obłożonych w tym okresie tuż po pandemii. Chyba to mówi samo przez się, że jest to naprawdę pole godne polecenia. Jesteśmy w teraz takim bardzo cichym, spokojnym miejscu kempingu, w którym na, przynajmniej na chwilę obecną nie ma zbytnio dużej ilości osób, ale jak powiedział nam menedżer kempingu, jest to jedno z jego ulubionych miejsc właśnie na całym polu kempingowym. Tutaj po mojej prawej stronie tworzone jest nowe miejsce, nowa restauracja, która będzie dość specyficzna. Będą tu przygotowywane tylko mięsa i ryby, czyli podstawowe potrawy w restauracji, w wyposażeniu każdej restauracji właśnie w Chorwacji. I co ważne, będziemy mogli tutaj przesiadywać również w okresie zimowym. Tu w środku znajdziemy około dwudziestu stolików, tu na zewnątrz w okresie letnim również będą ustawione stoliki. Natomiast co ważne, sama kuchnia, jak za chwilę sami zobaczycie, jest tylko pewnego rodzaju takim przygotowaniem pod serwowanie posiłków. Główne dania są przygotowywane na specjalnym grillu. Tam możecie na przykład zobaczyć kręcącą się świnię, opiekającą się i z komina wydobywa się przepiękny zapach właśnie tutaj na całą plażę. I jak nam powiedział menedżer kempingu, to miejsce zostało stworzone nie tylko pod kątem gości kempingowych, ale również pod kątem tych osób, które właśnie tutaj, do tej plaży przypływają z Morza Adriatyckiego swoimi jachtami, swoimi motorówkami, stacjonują tu, a przy okazji, gdy czują przepiękny zapach wydobywający się właśnie z komina grilla, przyjeżdżają tu, by po prostu coś dobrego zjeść. To miejsce będzie czynne za około dwadzieścia do dwudziestu pięciu dni, e, będzie w pełni wybudowane, przygotowane pod przyjęcie gości, natomiast e, pełne możliwości dopiero zobaczymy w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Dlaczego? Na obecną chwilę niestety kempingowi brakuje odpowiednich ludzi do pracy, żeby zatrudnić ich jeszcze tutaj, żeby serwowali oni tak dobre jakościowo jedzenie, jak chciałby właściciel kempingu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie już to możliwe, więc już możecie teraz planować swoje wakacje właśnie na kempingu Omišalj na wyspie Krk. Jak wiecie, mam dwadzieścia osiem lat i dla mnie pobyt na polu kempingowym wiąże się też z możliwością odbycia chociażby małej imprezy. I tutaj na kempingu Omišalj takiej małej imprezy robić nie musicie. Możecie tu zrobić naprawdę dużą imprezę urodzinową, bądź dowolne spotkanie, jakie macie ochotę sobie tutaj zaplanować. Dlaczego? Jesteśmy w specjalnym miejscu oddalonym od pola kempingowego. Możecie wynająć na własność całą tą przestrzeń, w której się znajdujemy. Po mojej prawej stronie jest tutaj specjalny grill przywieziony z Danii, kosztował cztery tysiące euro i jak mówi menadżer właśnie tego kempingu, Że inni z innych kempingów w Chorwacji mówili: słuchaj, to jest bez sensu, to jest tylko dla szpanu. Ale nie. Moi drodzy, rozpalamy tu w środku ogień i przygotowujemy wokół całego miejsca swoje ulubione jedzonko, swoje ulubione mięso, swoją ulubioną rybę. Wszyscy możemy stać wokół jednego grilla i właśnie tu przygotowywać swoje ulubione dania. Jednocześnie, jak sami widzicie, za moimi plecami rozciąga się jak zwykle piękny widok na Morze Adriatyckie i oczywiście na wszelkie okoliczne góry i miasteczka. Jednocześnie, jeżeli na przykład palące słońce przeszkodzi nam za bardzo, możemy przejść tutaj pod wiatę, która jest zacieniona i która posiada specjalne stoliki, miejsca, gdzie możemy po prostu usiąść i wcześniej przygotowany posiłek skonsumować. Natomiast, co jest ważne w tym miejscu, mamy również tu możliwość przygotowania wszystkiego, czego potrzebujemy. Nie musimy tu nic nosić. Wystarczy jeden telefon do menadżera kempingu z informacją: hej, witaj, przyjeżdżamy do Ciebie na taką a taką imprezę w tyle i w tyle osób. Potrzebujemy pełnego zaplecza gastronomicznego i chcemy, byś nam dostarczył wszystko, co najlepsze. I wtedy właśnie w tych lodówkach tuż obok mnie pojawiają się nie tylko napoje, nie tylko dobre lokalne wina, ale również półprodukty, które możemy później przygotować na wcześniej pokazanym grillu, czyli wszystkie mięsa, wszystkie ryby, wszystko oczywiście świeże. I tutaj możemy siedzieć tak naprawdę, do której nam się żywnie podoba, nie przeszkodzimy nikomu wokół, jest to tylko dla nas, tylko e, prywatne miejsce. Piękna sprawa. A tuż obok nas oczywiście piękny Adriatyk. Zawsze można tam skoczyć, schłodzić się i w ten sposób spędzić ta, tutaj naprawdę niesamowity weekend, wakacje, <laughs> a nawet cały sezon. Moi drodzy, jeżeli macie pytanie, jak powinien wyglądać pięciogwiazdkowy kemping, to właśnie tak. Jesteśmy tutaj w specjalnej jego części. Tuż obok mnie rosną warzywa, które następnie są przygotowywane odpowiednio i są serwowane. Można je kupić albo w markecie dostępnym na kempingu, albo je zjeść już odpowiednio przygotowane w kempingowej restauracji. Wszystko jest, rośnie tutaj, wszystko jest w pełni naturalne, nie są tu używane żadne chemikalia, jak mnie zapewnił menedżer kempingu, do tego, żeby właśnie one tak pięknie tutaj wyrosły. Wystarczy odpowiednia ziemia, odpowiednie nawadnianie i oczywiście duża ilość słońca. Co ważne, wcześniej mogliście zobaczyć chociażby takie małe zoo, w którym są hodowane kozy, owce, kury. Jajka, które są tam produkowane, można by tak nazwać, są następnie sprzedawane w restauracji, są dodawane chociażby do śniadań. Można je też kupić oczywiście we wspomnianym markecie. Co jest e, może dość kontrowersyjne, owce, które też tam się pasą, e, są oczywiście odpowiednio hodowane po to, żeby następnie, no niestety, zabić je i przygotować z nich odpowiednie, odpowiednio dobre, świeże mięso, które następnie można zaserwować w restauracji. Jeżeli jesteście weganami, możecie tu przyjść i po prostu z tymi zwierzętami się pobawić. Następnie, jeżeli macie ochotę po prostu zjeść dobre, świeże mięso, to możecie właśnie skosztować na kempingu Omišalj tutaj w restauracji. Macie gwarancję tego, że mięso, warzywa, owoce, wszystko pochodzi stąd, właśnie z tych sadów. Pięknie to jest, naprawdę to jest pięknie i naprawdę warto tu przyjechać. Ostatnią częścią kempingu, które zwiedzamy, to oczywiście bloki sanitarne. Tych jest kilka na terenie całego pola kempingowego. Są jak najbardziej wystarczające dla tej ilości gości, którą kemping potrafi przyjąć. Są to oczywiście sanitariaty bardzo nowoczesne, bardzo ładne, sprzątane na bieżąco, ale też warto zwrócić uwagę, że są dosyć usytuowane w otoczeniu natury. Podobnie jak cały kemping, ale uwaga, jeżeli myślicie, że ta natura jest naturalna, jesteście w błędzie. Jak poinformował nas menedżer kempingu, na start ten kemping zainwestował trzy i pół miliona kun po to, żeby właśnie zasadzić wszelkie drzewka, kwiaty, wszelkie inne krzewy, trawę i tak dalej, i tak dalej. I co więcej, jest to jeden z największych kosztów, jakie tu w Chorwacji kempingi ponoszą, czyli te właśnie związane z roślinnością i ich późniejszym oczywiście nawadnianiem, bo tutaj na każdym takim jak ten oczywiście pięcio-czterogwiazdkowym kempingu jest profesjonalny system nawadniania. Bez tego wszelka roślinność byłaby tu po prostu zabita po jednym wysokim sezonie letnim. Warto o tym pamiętać, przyjeżdżając na taki kemping i patrząc oczywiście na dostępny cennik postoju właśnie na takim polu kempingowym.